Dzień dobry w ogóle w nowym vlogu. Zaczynam go z nową energią, zupełnie inaczej niż ostatnio. To będzie dobry tydzień, <laughs> przynajmniej tak mi się wydaje. Jest dzisiaj piątek, więc kończymy ten tydzień. Zaczynamy weekend i mam nadzieję, że to będzie dobry czas. My mamy bardzo intensywny weekend. Ja w niedzielę mam pracę, a w sobotę Michał jedzie do rodziców pomagać im w remoncie, więc będę cały dzień z Iluśką. A teraz idę na trening. W końcu, w końcu, w końcu udało mi się, więc yy, pędzę i mam nadzieję, że to będzie dobry początek, nowy start i w ogóle jestem podekscytowana, więc idę się przebierać. Miałam dużą przed chwilą rozkminę, czy mogę zdjąć bluzę, bo ćwiczyłam w bluzie, ale się zgrzałam i zdjęłam tą bluzę, a no, <laughs> moja figura nie jest zbyt dobra. Ja stwierdziłam, że mam to w dupie. Jedna laska się tak na mnie spojrzała, ale stwierdziłam, że mam to gdzieś i staram się ćwiczyć bez... I w ogóle ręce mi się trzęsą, bo już się zmęczyłam, zrobiłam plecy i kończę barki.
O nie, Wania. Biegaj. Idziemy. Tak, idziemy.
To idziemy.
Kto będzie pierwszy, Tasiu czy Ida?
Strasznie. Uśmiech.
Ale uśmiech wali. Cześć w sobotę. Właśnie zjedliśmy śniadano, śniadano, śniadanie. Ida sobie maluje, Michał pojechał pomagać rodzicom w remoncie, a ja idę sprzątać, bo mam dużo do sprzątania dzisiaj, bardzo dużo. Bardzo mam bałagan duży, <laughs> więc chcę to dzisiaj ogarnąć. Ma być też piękna pogoda, więc pewnie będziemy dzisiaj chodzić. Michał przyniósł z komórki buty. To są wszystkie buty, które wyrzucam. To są buty sprzed lat, których ciągle było mi szkoda wyrzucić, ale przyszedł ten dzień i stwierdziłam, że czas je po prostu wyrzucić, bo tu nie ma jakichś oczek, one są takie już pojechane, tu jakieś podeszwy brakuje, a ciągle je trzymałam. Nie wiem po co, bo jestem zbieracz. Więc papa buciki dzisiaj je wyrzucę.
Wróciłyśmy właśnie do domu, jest godzina siedemnasta. O jedenastej wyszłyśmy z domu. Byliśmy na długim spacerze, a później byłyśmy u Karoli, u Tysi, u Jara. Ja u nich zrobiłam drzemkę, bo mnie tak zamuliło. A teraz robię szybki obiad i dzisiaj mam w planach jeszcze...
Halo.
Halo?
Halo, mama.
Co tam? No właśnie, Ida znalazła jakieś rzeczy na balkonie. Ja mam w planach, miałam w planach jechać do Action, ale chyba mi się po prostu nie chce. I posprzątam trochę balkon przed tym sezonem już letnim, bo tak pięknie tu słoneczko już wchodzi. Czad. Fajnie, bardzo fajnie, a mam bardzo duży bałagan na balkonie, natomiast teraz aktualnie robię, idzie obiad, będę robiła i będę robiła jej na szybko, nie mam pomysłu w ogóle, będą frytki z airfryera, z nóżkami rybnymi, nie mam pomysłu, szybki obiad i trzeba lecieć z tym dniem, bo dzisiaj jest straszna zamuła w ogóle. Ida przed chwilą mówi sama do siebie w lustrze. Ja chciałam spać na podwórku, mama mi nie pozwoliła spać na podwórku. Jest mi przykro.
Myślę, a mama mi nie urzuciła.
Co mama nie zrobiła? Dunia, nie można spać na podwórku, no trzeba spać w domku.
Tak?
Trzeba spać w domku.
A nie do górze?
No nie na dworze, na dworze nie śpią dzieci.
Czemu?
No bo śpimy w domu.
Tak?
Bo śpimy w domu.
Tak?
Tak, cześć. Cześć.
Mama, trzeba wracać.
To wracaj. Dzień dobry w niedzielę. Nie wiem, czy moja pamięć w telefonie to zniesie, bo właśnie wyszłam z pracy. Dzisiaj działałam jako content creator, nagrywałam żłobek, nagrywałam też tam siebie jako U G C też troszkę, wiecie, takie połączone to wszystko było i zajęło mi to niecałe dwie godzinki, więc teraz lecę do domu. Bardzo się cieszę, że udało mi się zrealizować już to zlecenie. No i mam nadzieję, że efekty będą takie, jakich oczekuję sama po sobie, bo e, mój poziom rośnie i wymagania wobec siebie też rosną, ale to jest na plus, bo ta jakość będzie coraz lepsza. No, jadę do domu, pewnie zrobimy jakiś obiadek albo może gdzieś pojedziemy na obiad, zobaczymy. A jest gorąco, zaraz muszę się z tego płaszcza rozebrać, bo jest osiemnaście stopni, auto mi się nagrzało. No, więc taka to niedziela od dziewiątej rano na robocie, ale super, bardzo się cieszę. Wracam z całym dobytkiem.
I idę na lody, bo Michał tam czeka już z sąsiadami. Dzisiaj nam otworzyli lodziarnię pod blokiem, więc trzeba wykorzystać ten moment.
Opracowanie, nie? To klient za to płaci.
Idę robić Idzie kolację i dzisiaj wymyśliłam jej placki z mascarpone i z masłem orzechowym. Ciekawe, co mi z tego wyjdzie, nie wiem, nigdy ich nie robiłam. E, I właśnie takie wymyśliłam, więc nie wiem, czy to będzie dobre. Iduśka, robię Ci placki z masłem orzechowym. Cieszysz się? Ok. Żółtko mascarpone, zaraz ubiję białko, tu jeszcze dodam mąkę i trochę mleka, a później po łyżce maska- e, masła orzechowego, jak już się będą smażyć. No i tak, mam tu placuszki, mam masło orzechowe. I teraz zrobimy taki myk. Mhm. Jeszcze troszeczkę może. I przykryjemy to. No, ciekawe, czy to będzie dobre. A ty co robisz, Idusia? Zmywasz?
Tak.
O, super, dobra z ciebie pomoc. Tips temu. Organizer na kable. Naprawdę super, bo nie muszę ich szukać w końcu po, e, pod łóżkiem. A druga rzecz to kosz na pranie z trzema przegrodami. Też z Temu i to są dwie fajne rzeczy, które znaleźliśmy na Temu. Co przyszło, Ida? Co dajesz Stasiowi jeść? O, o, ops. Chciałam się tu nagrać, jak wam wtaszczam te cztery siaty zakupów, yy, ale stwierdziłam, że nie. <laughs> Nie wiem, co ja gadam. Jestem zmęczona. Ale przyszłam do Was z haulem zakupowym, bo byłam na dużych zakupach w Biedronce. Wydałam prawie czterysta złotych. Ale kupiłam też dużo chemii, więc stąd też yy, taka kwota. Kupiłam chlebek, bo mam ochotę na kanapeczki i żeby sobie zrobić jutro do pracy kanapki. Słuchajcie, pani w Biedronce poprosiłam ją i poprosiła, pokroiła mi arbuza, bo Ida kocha arbuza, a cały arbuz, arbuz to dla nas po prostu za dużo. Jak zwykle e, dwie pomarańcze, dużo bananów, bo e, lubię banany, jajeczka, Ciach, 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 banany, banany. Może będę za... Nie, nie będę wrzucać tego do lodówki, bo za dużo będzie cięcia. Natomiast tak, tu mam jeszcze tak, y, pstrąg łososiowy, bo właśnie mam ochotę na kanapki z, e, pstrą-, z łososiem, właśnie chlebkiem. Mam szpinak, y, rzodkiewkę, awokado, wszystko co tylko się da. I mam ochotę na takie, mm, nawet sałatę kupiłam, mam ochotę na takie porządne kanapki. Kupiłam płatki, bo Ida jest fanką ostatnio na śniadanie, wcina non stop płatki. Na zmianę z kaszą. E, szczypiorek, natka pietruszki, bo dzisiaj mam zamiar zrobić sobie do, pra- do pracy na dwa lub trzy dni tofu. E, I też kupiłam kolendrę właśnie, serki te Fruwita, albo ja, albo Ida je zjemy, bo ja je bardzo lubię, Ida trochę mniej. Kupiłam trzy cukinie, ponieważ e, Ida ostatnio jest fanką placków z cukinii, a ja lubię cukinię dawać do wszystkich dań, które przygotowuję, bo one fajnie tak podbija e, objętość. Awokado, ce-, cebulka, papryka. Więc tak, dzisiaj był dzień warzywny. To sobie tutaj też wrzucę. O, proszę bardzo, taka piękna sałata. Zaraz będę, a nie muszę jej chować, bo zaraz będę ją robić kanapki. Jabłuszko, mięsko mielone, bo też planuję zrobić jakoś na dniach sobie jakieś fajne jedzonko z mięsem mielonym. Bardzo lubię ten nawilżający, spłukiwalny papier toaletowy z Biedry. On fajnie maliną pachnie i jest dobry, wiecie, przy dzieciach mega się sprawdza. Soczek dla Idy i oliwę, bo już mi się skończyła. Kupiłam Michałowi, on zawsze kupuje z Nivea albo z Adidasa płyny, a ostatnio Kuba mi sprzedał, że z Kino ładnie pachną, z Biedry. Faktycznie pachną ładnie, ale nie wiem, czy Michałowi się spodobają. Zobaczymy. Zużyję. A że kosztowały po trzy złote, no to proszę Was. I kupiłam płyny do prania. Ten pięknie pachnie, uwielbiam go, bardzo lubię. Silanten. No i Cocolino, zwykły biały i ten różowy, one też pięknie pachną. Ja lubię sobie mieszać te zapachy. Raz taki, raz siaki. Wzięłam mm, domestos do łazienki i toalety, bo już mi się wszystko pokończyło. I jakiś też płyn do czyszczenia pralki. I tutaj mam właśnie kolendrę, bo lubię bardzo kolendrę. Co ja robię? Nie do lodówki. Bo lubię bardzo kolendrę. E, tu mam marchewkę. Te puddingi dawno ich nie jadłam, no bo byliśmy na diecie. Dżemy truskawkowe zawsze na te z Rapsodio y, poluję, bo są dużo tańsze od Łowicza, a smakują tak samo. Tu mam jeszcze makaron, masło i pyzy jako gotowe danie awaryjnie. Winogrona i pomidorki. A ciuchy pokażę Wam już, jak wrócę z Idą ze żłobka, bo chciałabym zjeść i po nią szybko pojadę, yy, żeby nie siedziała w tym żłobku za długo. Jest taki szybki haul z Biedroneczki! Fajnie być na diecie, ja lubię ten moment, ale lubię, lubię ten moment, kiedy mam czas. Gorzej jak nie mam czasu na zakupy, ale ja lubię zrobić zakupy w Biedrze, bardzo.
Haul, e, takie buciki z H M u i one kosztowały nawet nie wiem ile, siedemdziesiąt złotych chyba, a osiemdziesiąt. Ida ma rozmiar dwadzieścia trzy, jest na nią ok, a z Sinsaya dwadzieścia trzy, cztery wzięłam takie i takie i niestety są na nią za małe, więc Michał jest aktualnie w galerii i szuka większych rozmiarów. Kupiłam jej już y, krótką piżamkę z Elzą, o, taką, i ona kosztowała, ja biorę teraz, idzie na rozmiar sto cztery, nie wiem ile kosztowała, bo metki nie ma, ale pani zapisała w razie czego. Wzięłam ją na, wzięłam jej na wieczory lub na chłodniejsze dni, bo kto wie co to jeszcze będzie. Bluzę też na sto cztery i ona kosztowała dwadzieścia sześć złotych. Dwupak bluzeczek, taką i taką prążkową za trzydzieści złotych. W H M jeszcze trzy pary skarpetek, bo też już powyrastała mi dziewczyna. I taką, taki bezrękawnik też z Sinsaya i on kosztował pięćdziesiąt złotych. Także takie szybkie zakupy idzie zrobiłam. Hello, właśnie wyszłam z siłowni. Upocona jak świnia. Ale to dobrze, to znaczy, że <laughs> trening był dobry. E, I idę, tutaj naprzeciwko jest Action. Idę do Action, ponieważ e, muszę kupić, idzie, ojej, jak słońce świeci, przepraszam, nałożę te okulary. Muszę idzie na, e, kupić pudełko na te duplo, bo po prostu latają po całym jej pokoju. A Iza ma stamtąd pudełko jakieś, więc idę poszukać i zobaczyć, czy coś tam jest. Michał odebrał Idę, więc szybko tylko po pudełko i jadę do domu, bo jestem też bardzo, bardzo głodna. Ale fajny trening zrobiłam. Dzisiaj zrobiłam nogi i duże cardio. A w, w samochodzie jest mega gorąco, więc muszę go odpalić. Dobra, widzimy się w Action. <laughs> Szybki pokaz, co kupiłam. Jakieś przekąski dla Stacha, dwie świeczki, bo ja kocham świeczuszki. Wydałam sto dwa złote. Stasiek, ja wiem, że chcesz. Poczekaj chwilkę. Tutaj druga świecze, świeczuszka. Kubek na kawusie. E, płyn do baniek. Bańki. E, I tutaj będę sadziła z Iduśką. Chcę tak e, zrobić z nią mały nasz ogródek. Bazylia i nie wiem, co z tego wyrośnie. Ważne, żeby było. Płyn do czyszczenia. Tu jakaś maska na stopy. Zobaczymy, czy to jest dobre. Ojejku, ojej, ja wiem, że chcesz. Wiem, wiem, wiem. Już ci, o Jezu, jak ty jesteś ciężki. E, podkład e, i tu chustki do sprzątania i tu dla Stacha. Coś jeszcze, no już.
Słuchajcie, ja będę kończyła tego vloga, bo mam wrażenie, że wychodzi mi tasiemiec, ale zanim, to zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, oczywiście do lajkowania i zostawiania komentarzy, będzie mi bardzo miło. No, ale zanim zakończę tego vloga, zabiorę Was na taką miłą dla mnie część tego vloga i ogólnie życia. I mam nadzieję, że również będziecie cieszyć się moim szczęściem, bo idziemy nadpłacić kredyt. Nie chcę Wam pokazywać, w jakim banku i jakie tam są dokładnie kwoty, natomiast kwotą, którą będę nadpłacać kredyt, to jest dwadzieścia tysięcy i to jest dla mnie bardzo oczywiście dużo. Ja każdą złotówkę, jaką mam, cześć, nadpłacam kredyt i tym razem też tak robię, bo już zebrałam z paru miesięcy i mamy na dwadzieścia tysięcy nadpłaty. W międzyczasie tutaj głaszcząc Staśka, e, będę przelewała. My sobie z Michałem, tak jak już wielokrotnie <laughs> łapkę, jak już wielokrotnie Wam mówiłam, e, skracamy sobie okres kredytowania i jak sobie tak podliczyłam, zrobiłam symulację tej nadpłaty dwudziestu tysięcy. Aktualnie zejdzie nam rata około trzysta czterdzieści złotych. E, tylko że ja to zamieniam sobie później, idę do banku i podpisuję aneks, który skraca mi okres i z tego, co sobie już wyliczałam, no Jezu kochany, tęskniłeś za mną. Te, em, z tego, co sobie to... O Jezu, takie trzydzieści kilo. Dobra, szybko skończę. Zmniejszy nam to kredyt o trzysta złotych, ale ja idę do banku i skrócę okres kredytowania, żeby zm-, żeby te odsetki zmniejszyć wszystkie. W ogóle to skomplikowane, ale więcej Wam o tym powiem w budżecie majowym już zaraz, ja Cię kręcę. I co jeszcze? A, no i skróci nam to okres o jakiś chyba rok i dwa miesiące, więc zostanie nam z cztery lata kredytu, co jest... Ach, dobra. I tym szczęśliwym, miłym akcentem kończę tego vloga, vloga, ponieważ idę układać z Idą. Co będziemy układać?
Nie, mamo, trzeba, mamo, czekaj.
Czekam.
Czekaj.
Okej, okej.
Okej? Tak.
Okej.
Okej?
Okej.
Dodajemy?
Tak, budujemy.
Nie, mamo, trzeba to.
Ja wi- wiem, taką wieżę chcesz zbudować, tak?
Tak.
Dobra.
To chłopiec robi tak.
Jak chłopiec tam robi.
Malutki.
Dobra, okej.
Okej?
Więc super i, i w ogóle bardzo, bardzo się cieszę i idę do mojego dziecka, bo wróciłyśmy ze żłobka i muszę jej poświęcić czas. No i widzimy się już niedługo. Mam nadzieję, że kolejny vlog nieco szybciej będzie.